Młodzi gracze Sanu Stalowa Wola. Ładnie podeszli wyżej gracze czarnych, jest próba strzału. Obok bramki to ostro bita piłka i o mały włos lata wpadłaby do bramki bezpośrednio z rzutu rożnego. Jan Maciałek. Leśniowski próbuje strzału. Jest dobrze bita piłka, będzie szansa. Jeszcze zamieszanie. Jeszcze tam Torba próbuje znaleźć miejsce, wykłada futbolówkę do Zadwornego. Jak w pole karne. No i teraz będzie okazja, pusta bramka, jest trafienie na jeden do zera. Wiktor narusza kontratak Sanu Stalowa Wola. Zagranie na wolne pole w kierunku Jakubca. Mateusz Jakubiec przed szansą. Jakubiec bardzo pewnie. I dwa do zera. Ładnie wyszli spod pressingu gracze Sanu Stalowa Wola. Napędza się Chyb. Chyb odważnie, Chyb indywidualnie. Kapitalna interwencja Stachowicza. Oszukał teraz rywala. Szymczakiewicz. Prostopadła piłka w kierunku Gontarza. Ten wychodzi na czystą pozycję. Dogrywa na dłuższy słupek, ale nie sięgnął tej piłki. Nabiegający Mateusz Jakub. Kozieł traci piłkę. Znów zagranie na wolne pole i będzie kolejna szansa. Jest Jakubiec i kto to zamknie? Nie ma gola. Gontarz nie zdążył. Ratował się Kuziora wybiciem na aut. Mają piłkę w polu karnym. Goście, uwaga, Chmiel strzela, ale ta próba nieudana. Już za chwilę początek drugiej części gry. No i wierzymy, że będzie ciekawie. Tempo tego meczu naprawdę dobre, naprawdę imponujące. Też i prostymi środkami potrafią zdobywać teren, zdobywać bramkowe okazje. Uwaga, Chmiel teraz ma szansę, strzela. Bardzo dobra próba, ale piłka przechodzi tuż obok słupka. Czteroosobowy mur drużyny gości. Jeszcze tam wraca Jan Pyć do krycia. Leśniowski. Kapitalne trafienie, ależ to przymierzył teraz. No proszę, próbował uderzenia Oskar Dyjak. Matuszkiewicz, uwaga, wymienił piłkę teraz Maciałkiem. Kapitalnie ta akcja przebiegała. Jeszcze będzie szansa, jest strzał, teraz świetnie broni Krakowski. Ale jeszcze nie koniec tej akcji, Sanu Stalowa Wola. Podłączył się teraz Maciałek, wykłada tą piłkę do Jakubca, ale jest spalony. Przenieśli teraz ciężar gry zawodnicy gospodarzy. Leśniowski minął rywala, może dośrodkować, tak też czyni. A ładnie tutaj chciał złożyć się do strzału Hubert Matuszkiewicz. Dynamicznie, twardo walczył o piłkę Piotr Kuziora. Kuziora jest w polu karnym, Kuziora zagrywa w centrum pola karnego. To będzie szansa, blokowany jest Krakowski. Jeszcze próba strzału, ale ponad poprzeczką.
Jak dobra piłka tutaj w kierunku Matuszkiewicza, będzie szansa, Hubert Matuszkiewicz zagrał wzdłuż bramki, jeszcze szansa, Nowak, pusta bramka i wpada piłka do siatki, cztery do zera.